Bez spiny.
Witamy serdecznie w audycji młodzieżowej BezSpiny na antenie Radia Olsztyn. Dziś po tej drugiej zdalnej stronie
Kuba Sokołowski.
Marta Chełchowska.
i Monika Szczygło. Program zrealizuje Marian Dąbrowski. Sobota po godzinie 17 i rozpoczynamy audycję BezSpiny, tak jak wcześniej wspomniałam, audycję młodzieżową w Polskim Radiu Olsztyn. Audycja młodzieżowa to audycja, w której mówimy o wielu różnorodnych tematach dotyczących właśnie życia młodzieży. Jest to trudny czas, czas pandemii. Dowiadujemy się o coraz to nowszych informacjach związanych właśnie z pandemią koronawirusa. No i chcemy troszeczkę w tej audycji także od czasu do czasu tę pandemię odczarować. Dziś porozmawiamy o kontakcie ze sztuką. Sztuka lekiem na całe zło. Szeroko oczywiście rozumiana. Sztuka w waszym życiu, moi drodzy. Kuba, w twoim jakie ma znaczenie?
W moim życiu ma naprawdę ogromne znaczenie, no bo gdzieś tam od dziecka jestem na scenie i dorastałem na scenie, wychowywałem się na scenie, koncertowałem po regionie, po Polsce, a nawet zdarzyło się gdzieś tam po świecie, więc no, sztuka jest bardzo ważna i gdzieś tam ta kultura sceniczna, która gdzieś tam kształciła się u mnie od dziecka, daje znaki też teraz.
To jest muzyka. Akurat chodzi o tą gałąź sztuki.
Tak, to jest akurat w moim przypadku właśnie muzyka, ale myślę, że z muzyką i z takim całym przygotowaniem do koncertu wiąże się wiele, wiele różnych spraw i aspektów.
Jeżeli chodzi o Martę, w twoim życiu sztuka od jak dawna istnieje? Chyba tak naprawdę od samego początku.
No, istnieje sztuka od tak długo, jak istnieją ludzie. I w moim przypadku, no, tak samo jak ja się urodziłam, tak już myślę, że sztuka gdzieś tam ze mną zawsze była. Więcej niż mi się wydaje, bo ogólnie sztuka, tak jak o niej myślę, to nie jest to gdzieś jakaś taka główna rzecz w moim życiu. Ale tak na przykład nawet teraz maluję jakieś obrazy, całe życie chodziłam na zajęcia taneczne, słucham muzyki bez przerwy, oglądam filmy, seriale, także gdzieś to się zawsze przewija w moim życiu.
Przez lata często kojarzyło się sztukę z wyjściem na przykład z domu, z odwiedzeniem jakiegoś miejsca, z galerią na przykład, czy z kinem, czy z teatrem. Teraz poprzez media społecznościowe, poprzez kontakt z internetem mamy tę sztukę w domu i możemy z niej korzystać, Kuba.
Inna rzeczywistość, to prawda. No i jednak z jednej strony czujemy taki ogromny głód tej sztuki takiej fizycznie, tak, w teatrze, w kinie, a z drugiej strony no, cieszmy się z tego, co jest, że jednak twórcy wychodzą do nas z takimi propozycjami, że możemy mieć ich u siebie w domu. Wiadomo, to są zupełnie różne podejścia do tej sztuki, ale jednak no, cieszmy się z tego, co mamy.
Niektórzy mówią, że ciężko im korzystać w tej zdalnej rzeczywistości właśnie ze sztuki, że brakuje im tego kontaktu z drugim człowiekiem, w sensie z widzem, z kimś, kto siedzi obok, na przykład tu gdzieś w fotelu, w kinie czy w teatrze. Jak to jest w waszym przypadku? Czy oglądanie obrazów w znanej na świecie galerii przez internet to jest ciekawe doświadczenie, Marta?
Jeżeli chodzi o obrazy, to myślę, że tak, że jest to taka szansa zobaczenia pewnych obrazów, których normalnie byśmy nie zobaczyli, no bo raczej nie każdy pojedzie gdzieś powiedzmy za granicę, żeby zobaczyć jakiś obraz, a tak to akurat jest taka możliwość.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o inne miejsca, gdzie obcuje się ze sztuką, z kulturą, czyli właśnie powiedzmy kino, teatr, jakieś koncerty, no to takie rzeczy jednak to jest zupełnie inne przeżycie, kiedy jest się na miejscu, a kiedy ogląda się to leżąc w łóżku, powiedzmy.
Bo chyba dotykamy tematu mówiącego o tym, jak odbierać sztukę. Czy ciekawie się sztukę odbiera w towarzystwie, czy indywidualnie. Kuba, jak to jest zazwyczaj w twoim przypadku? Czy jak było? No bo teraz z powrotem jesteśmy zamykani i musimy się znowu skupić na tym, co możemy zobaczyć poprzez internet. Czy ty lubiłeś na przykład wychodzić do jakichś miejsc razem z kimś, czy po prostu indywidualnie?
To różnie w sumie, ponieważ zdarzało mi się kilka razy iść gdzieś tam do teatru, do kina samemu, ale to musiała przyjść taka ochota i jakaś taka potrzeba się zrodzić, a głównie to chodziłem właśnie do takich miejsc ze znajomymi czy z rodziną i zawsze, zawsze to uwielbiałem, zawsze to było takie ważne wydarzenie i pewna taka celebracja tego, że idziemy w pewne miejsce, trzeba odpowiednio się do tego przygotować, trzeba znaleźć czas, trzeba też się skupić, trzeba też się ubrać. To oczywiście jest wiele czynników i to było bardzo zawsze wyjątkowe.
A jeżeli chodzi o rodzaje sztuki, czyli na przykład teatr, film, czyli kino, ale także sztuki plastyczne, muzyka, która jest wam najbliższa, w której się najlepiej czujecie, czy z którą się najlepiej czujecie, Marta?
A najbardziej chyba lubię słuchać muzyki, czyli na przykład koncerty, ale też sama w domu bez przerwy gdzieś tam puszczam tą muzykę i sprawia mi to wielką radość. Ale jeżeli chodzi o coś, co sama mogę robić, to zdaje mi się, że jednak chyba taniec, tak mi się zdaje.
Mhm.
Chociaż ostatnio też bardzo, bardzo właśnie to malowanie, ale też gram na ukulele, także w moim przypadku jest to dosyć takie różnokierunkowe, wielokierunkowe.
Kuba, teraz ciebie zapytam o to samo.
U mnie też jest podobnie, jakoś nigdy nie byłem zamknięty na żaden rodzaj sztuki. Teraz ze względu na moje studia, czyli grafikę, można tak powiedzieć, jestem coraz bardziej otwarty na te sztuki plastyczne, ponieważ też się tego uczę i muszę się rozwijać w tym kierunku. Także jest różnie, ale wiadomo, no, zawsze gdzieś tam w sercu ta muzyka jest na pierwszym miejscu i taki koncert żywy. O matko, jak teraz sobie pomyślę, jak ja za tym tęsknię, jak ja za tym tęsknię.
Nie tylko ty tęsknisz, wszyscy, myślę, tęsknimy, ci, którzy kochaliśmy takie wydarzenie. Ja cały czas czekam, czy dowiem się tak naprawdę, co z koncertem Stinga, który w minionym roku został przełożony na kolejny i chyba będzie ponownie przełożony na jeszcze kolejny. To jest ta energia, Kuba, koncertowa. Coś, czego nie da się z niczym porównać.
To jest ta energia, te wibracje, które potem zostają w ciele, nawet po wyjściu z sali koncertowej. Ojejku, no i przeżycia. Ja zawsze właśnie po koncercie mam takie katarzis po prostu, jak po wyjściu z teatru.
Mhm.
Myślę, że nawet po koncercie jest ten katarzis silniejszy.
Dziś w audycji młodzieżowej BezSpiny rozmawiamy o kontakcie ze sztuką, która jest lekiem bardzo często na całe zło. Do naszej rozmowy wrócimy już za chwilę.
Bez spiny.
W audycji młodzieżowej BezSpiny wracamy do rozmowy o sztuce, która jest lekiem na całe zło. Mamy taką nadzieję, że będzie tym lekiem w najbliższym czasie, bo ponownie województwo warmińsko-mazurskie zostaje w pewnych tematach zamknięte. Zamykają nam z powrotem instytucje kultury, takie jak filharmonia, muzea, teatry, kina. No ale możemy mieć w dalszym ciągu kontakt ze sztuką, bo co w nas rozwija właśnie sztuka? W czym może pomóc? Jak może na nas wpłynąć, Marta?
Myślę, że na każdego w jakiś inny, specjalny sposób, <laughs> ale na pewno u każdego będzie to taka, na pewno rozwinie jakieś uczucia kulturowe, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Po prostu obcowanie z kulturą jest bardzo przyjemne i
Uwrażliwia nas chyba też.
oczywiście, że uwrażliwia. W tam poprzednim semestrze uczęszczałam na zajęcia socjologia kultury i właśnie bardzo dużo rozmawialiśmy o tej kulturze, o sztuce, chociaż bardziej o tym, jak się na przykład rozwijała przez lata.
O historii sztuki.
Ale tak. Ale no, sztuka na pewno, myślę, że dla praktycznie nikogo nie będzie to zły pomysł, coś złego, żeby sięgnąć.
No oczywiście zachęcamy wszystkich młodych ludzi do tego, aby znajdowali jakieś ukojenie tak naprawdę w sztuce, bo my znajdujemy je na co dzień.
O.
A w twoim życiu, Kuba, sztuka jakie ma znaczenie?
Na pewno to, że to jest właśnie ukojenie, to jest oderwanie się od takich przyziemnych, codziennych spraw, ale też właśnie jakbym miał się cofnąć w czasie, to myślę, że jak byłem dzieckiem, to to, że miałem tak na wyciągnięcie ręki ten kontakt ze sztuką, to bardzo mnie ukształtowało i można śmiało powiedzieć, że wykształciło pewien gust i też pewne jakieś takie kierunki, które myślę, że w przyszłości będę wykorzystywać, no nie wiem, właśnie w kontaktach z ludźmi i na pewno no, jestem przekonany, że kontakt ze sztuką od najmłodszych lat daje same pozytywy.
Czy udało wam się skorzystać z jakichś form sztuki? Ja wiem, że Kuba, ty miałeś chyba bilety wykupione do teatru. I jeszcze chyba uda ci się, tak? Z tego co wiem, skorzystać.
Dokładnie, bo teraz aktualnie jestem w Krakowie. Kraków akurat jeszcze, miejmy nadzieję, że to nie dojdzie do skutku, nie jest zamknięty, więc idę na przedstawienie, idę do Teatru Słowackiego, na Hamleta.
Zazdrościmy.
No właśnie, ja też sobie sam zazdroszczę.
Zazdrościmy. Zazdrościmy. Ja miałam okazję skorzystać, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć, z kina, ponieważ byłam na premierze filmu. No i przyznam szczerze, że tęskni się za takimi miejscami, przede wszystkim właśnie za tym klimatem, który tam jest. Marta, tobie udało się gdzieś być w ciągu tych 2 tygodni tu na Warmii i Mazurach?
Oj, nie, nie. Ostatni raz w kinie byłam chyba w październiku i było tak, że kino było całe, całe puste, tylko kilka osób, więc to było ostatni raz już, oj, no dawno temu.
Mhm.
A tak to, no to raczej korzystam z tego, co mogę, tak zdalnie, online, czyli właśnie filmy, seriale.
Mhm.
Powiem, że dosyć dużo tych filmów i seriali, muzyka, takie rzeczy.
Powiem wam szczerze, że ja już mam trochę dosyć oglądania filmów i seriali w domu. Ciężko się skupić tak naprawdę i kiedy wychodzi się do kina i siada się przed srebrnym ekranem, to tak naprawdę człowiek wtedy może zostawić wszystkie swoje rzeczy, wyłączyć komórkę, nie odbierać żadnych SMS-ów i przenieść się w tą całą drogę i historię razem z reżyserem i z aktorami. A kiedy jest się w domu, coś zadzwoni, jakiś czajnik na gazie, więc nie jest to do końca doświadczenie, które pozwala się skupić, Kuba.
Dokładnie, czyli tutaj dochodzimy do takiego wniosku, że jednak to miejsce daje nam duże, duże znaczenie w odbiorze, tak, tej kultury. No właśnie, tak jak pani powiedziała, te wszystkie bodźce, które są w domu, totalnie mogą nas rozproszyć. Ja jednak właśnie w pandemii zainwestowałem w rzutnik, żeby chociaż trochę poczuć ten klimat kina, więc tutaj przy mnie jest właśnie biała ściana i tutaj sobie te filmy czy tam seriale wyświetlam.
Mhm. A jakie filmy? Z dawnych lat, czy te takie bardziej współczesne?
A ostatnio oglądałem Pulp Fiction i totalnie zauroczył mnie ten film.
O, klasyka.
Tak jest.
No to w takim razie może kiedyś w dobrych czasach uda się cię odwiedzić w Krakowie, <laughs> jak już nie będzie pandemii i razem obejrzymy na tym rzutniku jakiś film, bo to jest chyba bardzo dobra inwestycja tak naprawdę taki rzutnik. Kiedyś też się zastanawiałam nad tym.
Tak jest. No, ja was zapraszam, ale wiadomo, jakie są czasy.
Chcemy powiedzieć o tym, że my się tak naprawdę od roku nie widzieliśmy. Nie widzieliśmy się i ja ostatnio nawet o tym myślałam. Chodzi o oczywiście spotkanie na żywo, bo zawsze było to w studio Radia Olsztyn. No i cóż, jak tak się pomyśli, to człowiek trochę się przeraża, Marta, że to już rok minął i my się nie widzieliśmy. Nie mieliśmy kontaktu bezpośredniego.
To prawda. Troszkę ponad rok temu mieliśmy studniówkę 21 lutego.
Tak, oczywiście. Są słynne zdjęcia.
Tak, i więc to tam widzieliśmy panią i czy potem była jeszcze jakaś okazja się
Tak.
Chyba nie.
zobaczyć? Chyba nie. No ale to też wielki, wielki szok i niedowierzanie, że to już rok minął, bo tak naprawdę studniówka jest jedną z takich ostatnich momentów, które mieliśmy, że tak powiem, normalnie, bo potem już cała ta kwarantanna zaczęła się chyba jakoś 2 tygodnie później, czy trzy tygodnie później, więc to był taki nasz ostatni moment, który bardzo dobrze pamiętamy i tak naprawdę tęsknimy do tego.
Chyba nie. Mhm. Mieliście to szczęście, że uczestniczyliście w studniówce, Kuba.
No to trzeba tak nazwać, to było totalne szczęście. Jak ja teraz patrzę na ten rocznik, też mam wielu znajomych w tym roczniku teraz maturalnym, no to kurczę, oni tak to przeżywają. Nie ma tej studniówki, są studniówki online, robią sobie jakieś takie posiadówki właśnie tak jak my teraz na kamerkach, ubierają się wręcz właśnie w stroje odświętne przed tymi kamerkami i starają się sobie jakąś taką namiastkę tej studniówki stworzyć, no ale to jest strasznie smutne.
Mhm. Trudno to sobie nawet wyobrazić. No ale podsumowujemy nasz temat. Dziś w audycji Młodzieżowej BezSpiny rozmawiamy o kontakcie ze sztuką, o tym, co rozwija w nas właśnie sztuka i w czym może pomóc. A już za chwilę w audycji muzyka.
Bez spiny.
Powróćmy do audycji Młodzieżowej BezSpiny i tym razem do kącika muzycznego, który młodzież bardzo, bardzo lubi, z tego co wiem, i na który bardzo, bardzo czeka. Od kogo dziś zaczynamy? Marta, Kuba, kto jest chętny i gotowy?
Ja bym oddał, a ja bym oddał to Marcie.
Może Kuba.
A właśnie tak.
No ciekawa jestem. No dobra, to w takim razie Marta, zaczynaj, opowiadaj nam, co zaprezentujesz, jakich twórców, jakie wykonanie, jaką piosenkę.
Okej, no to moja piosenka nazywa się Chinese New Year, a twórca to Sales, czyli w przetłumaczeniu chiński Nowy Rok. Także wybrałam tę piosenkę, ponieważ jest po prostu tak pozytywna, z nutą melancholii, powiedziałabym.
Mhm.
Ale już od dłuższego czasu ją znam, ale dopiero ostatnio zaczęłam tak rzeczywiście słuchać i naprawdę zdaje mi się, że piosenka warta do posłuchania, dlatego chciałam, żeby dzisiaj ona tutaj poleciała i żebyście mogli ją usłyszeć.
A w jaki sposób na nią trafiłaś?
Było to w internecie. <laughs> Znalazłam ją w internecie. To nie jest duża jakaś historia.
Ale po prostu to jest tak na zasadzie na różnych portalach, profilach, że polecają wam jakieś piosenki na bazie tego, co słuchacie, bo tak często się generuje muzykę. Czy po prostu ktoś polecił tobie?
Nie, to po prostu zobaczyłam w filmiku i poszukałam tej piosenki i bo pomyślałam, że bardzo, bardzo ładnie brzmi i dlatego chciałam, żeby zagościła w mojej playliście. <laughs> Także tak, to było tak.
My często w audycjach młodzieżowych, często ja dowiaduję się coraz to nowych rzeczy, poznaję nowe piosenki. Czasami jest to klasyka, którą tutaj prezentujecie, a czasami są to właśnie takie utwory, które na przykład dziś zaprezentuje Marta. Przypomnij, czego słuchamy?
Jest to Chinese New Year Sales.
Bez spiny.
Marta, dziękujemy ci za to, że przygotowałaś dla nas właśnie ten utwór i mogliśmy go posłuchać. No to teraz czas oczywiście na Jakuba.
A ode mnie dzisiaj propozycja taka, o której przypomniałem sobie dokładnie wczoraj i jakieś takie bardzo pozytywne emocje to we mnie wzbudziło. Jest to piosenka pod tytułem Organizmy Piękne Wojtka Mazolewskiego i Justyny Święs. Można powiedzieć, że jest to taki lekki jazzik, bo z jednej strony jazz kojarzy nam się z czymś takim wymagającym i nie wiadomo dla kogo, a to jest, myślę, w bardzo przystępnym wydaniu i też nie umniejszając niczemu, bo to też jest, dokładnie, to też jest również wartościowa muzyka.
Trudne słowo.
Ja trafiłem na ten utwór, no to tutaj musimy się przenieść, słuchajcie, do lata. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w lesie, jest polana, jest środek nocy.
Jest świetna impreza, ale goście są już w takim nastroju, że każdy leży i prowadzone są różne dysputy, dyskusje na tematy różne, przeróżne i gdzieś tam w tle plumka jakaś muzyka. I nagle właśnie z głośników leci ten utwór i prawie wszyscy nagle się ożywiają i słyszą ten utwór i wstają i zaczynają bosą nogą po mokrej trawie tańczyć. Nie koloryzuję tutaj w żaden sposób, to naprawdę się wydarzyło i właśnie jak przypomniałem sobie wczoraj o tym wydarzeniu, no to uśmiech totalny na twarzy i taka tęsknota za latem, także myślę, że teraz, kiedy budzi się, miejmy nadzieję, ta wiosna, ten utwór jest idealny.
Ty zawsze przekazujesz taką pozytywną energię w tych utworach i ta twoja wyobraźnia, ona jest chyba nieokiełznana.
No na pewno nie da się tego zatrzymać.
Kuba, przypomnij, czego słuchamy?
Organizmy piękne, Justyna Święs i Wojtek Mazolewski.
Bez spiny.
Za nami kącik muzyczny w audycji młodzieżowej BezSpiny w Radiu Olsztyn. Przyszedł czas, aby się pożegnać, ale będziemy się słyszeć w przyszłości. Na szczęście mamy tę możliwość, ponieważ oczywiście są takie platformy jak Skype i inne, na których możemy porozmawiać. Są telefony, więc kontakt mamy ze sobą cały czas. Dziś w audycji rozmawialiśmy o sztuce, na końcu jeszcze muzyka pojawiła się w audycji młodzieżowej. A jakie plany na weekend, moi drodzy? Co będziecie robić dziś w sobotę wieczorem, Marta?
Nie wiem jeszcze.
Może obrazy po numerach, które malujesz.
Tak, na pewno jestem już w trakcie robienia trzeciego, <laughs> już namalowałam już Santorini, już Wenecję, a teraz idzie Paryż.
Gratuluję. Pięknie, Paryż, piękne miasto. Ciekawe, kiedy je zobaczymy. Kuba, jakie są twoje plany?
Na pewno coś związanego ze studiami, czyli muszę powrócić do paru takich swoich projektów, ale może tak, żeby być oryginalnym, to jakiś film.
Mhm. Dobrze, to ja w takim razie też coś zapodam, jak wrócę do domu. A my dziś dziękujemy za uwagę i życzymy zdrowia przede wszystkim tego, abyście wszyscy wy też młodzi ludzie, pomimo tego, że jesteście młodzi, ale pilnowali się i dbali o innych, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Kto dziś dziękuję za uwagę?
Kuba Sokołowski.
Marta Chełchowska.
I Monika Szczygło. Program zrealizował Marian Dąbrowski. Kolejna audycja BezSpiny za tydzień o stałej porze.
Bez spiny.